Już wiem, kiedy tylko spojrzę, w twych oczach jest to wszystko, czego szukam. Wszechświat, którego my częścią jesteśmy dziś i w morzach ulotnych dni,
Dobrze, wujku.
ulotnych dni, wyspa to ja i ty.
Nie będę cię już
Nic ci się nie stanie, rozumiesz? Spójrz na mnie, spójrz na mnie! Wszystko będzie dobrze, rozumiesz? Rozumiesz? Zaufaj. Oddych, oddychaj płytko. Wszystko będzie dobrze. Cicho. Znajdą nas. Mam dzisiaj...
To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok. W oczach tych na codzienność znajdę broń. Już wiem, kiedy tylko spojrzę, w twych oczach jest klucz do naszego domu, w którym schowamy się, który może być tu i tam, gdzie zaniesie nas wiatr, wszędzie, gdzie ty i ja.
Krzysiek, zrobiłeś pierwszy krok, a teraz stoisz w miejscu.
O co ci chodzi? Czego ty chcesz?
Zależy mi.
Na czym?
Na tobie, na twoim szczęściu, na moim też.
To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok. W oczach tych na codzienność znajdę broń. To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok. W oczach tych na codzienność znajdę broń. To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok.
Laska. Miłość życia. Po co mnie dobijasz? Co ja mam zrobić teraz? Idź do niej. Walcz.